Hej! Cześć, ja nazywam się Andżelika i dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, co zaskoczyło mnie w Norwegii zarówno na plus, jak i na minus. Intro.
Hey now, take a step.
Zacznę od rzeczy, która zaskoczyła mnie bardzo na plus na samym początku, jak przyjechałam do Norwegii. Było to aż 7 lat temu. Przyjechałam tutaj i miałam wyobrażenie o tym, że ten kraj to jest jak taka syberyjska pustynia, na której będzie tylko leżeć śnieg oraz ewentualnie co jakiś czas będą wystawać spod tego śniegu jakieś biedne, ogołocone drzewka. W ogóle tak nie było. Przyjechałam do Norwegii wtedy w sierpniu, czyli nomen omen 7 lat temu, dokładnie w takim okresie jak teraz. Było przepięknie zielono, było bardzo ciepło i byłam zszokowana, że ten kraj jest po prostu tak przepiękny. Jedną z pierwszych rzeczy, jaka zaskoczyła mnie natomiast na minus, była chyba cisza. Ciężko się do tego przyzwyczaić na samym początku. Mieszkając w Polsce, życie jest gwarne. Przez bardzo wiele lat mieszkałam w Poznaniu i tam w zasadzie co chwilę słychać było albo przyjeżdżającą karetkę, albo lądujący samolot. Ludzi było słychać na dworzu. Tutaj nic nigdy nie słychać. I ja przez jakiś czas złapałam się na myśleniu, po jakimś czasie, że ja oczekuję, aż wreszcie się to zmieni. Myślałam, że może jest to po prostu czas, w którym, no nie wiem, są święta Bożego Narodzenia, więc wszyscy wyjechali, dlatego jest cicho. Jakby czekałam na koniec tej ciszy. Wydawało mi się, że jest to bardzo przejściowy moment. Wydawało mi się, jakby ten okres czasu, jak tu przyjechałam, był jak taki jeden bardzo długi dzień 1 stycznia, jak jest w Polsce. Na ulicach jest po prostu cisza i to wygląda, jakby przez miasto przeszła jakaś apokalipsa. Ja się tutaj tak troszeczkę czułam, jakby te pierwsze kilka miesięcy był jak taki 1 stycznia, który się nigdy nie kończy, bo tutaj nigdy nie zaczynało się nic dziać. I ja w pewnym momencie stwierdziłam, hej, tu się nigdy nic nie zacznie dziać, tutaj tak po prostu jest. Numer 3, bardzo na plus dla mnie, to białe noce. W ogóle mi nie przeszkadza to, że jest jasno przez całą dobę albo jej zdecydowaną większość. Kompletnie mi to nie przeszkadza w zasypianiu, w ogóle nie przeszkadza mi to we wstawaniu. Ja się czuję wtedy fantastycznie, mam o wiele więcej energii, nie chce mi się spać tak bardzo w dzień, chociaż kocham spać. I dla mnie generalnie białe noce mogłyby trwać cały rok. Dla kontrastu powiem teraz o tak zwanych mørketider, czyli o czasie, kiedy jest ciemno. Ciemno jest generalnie przez kolejne pół roku. W Trøndelag, czyli tutaj, gdzie mieszkam, tak ciemno nie jest jak na północy, natomiast no, jest to bardzo zauważalne, że ta ciemność jest już od godziny najwcześniej bodajże chyba gdzieś koło 14:30 robi się ciemno, gdzieś w okolicach grudnia, stycznia. No i ta ciemność trwa gdzieś do godziny 10, 11, a w momencie, w którym robi się jasno, to ta jasność to też nie jest po prostu słońce świecące ci w twarz, tylko jakaś taka lekka szarówka. Dlatego tego słońca naprawdę bardzo się chce po jakimś czasie, powiedziałabym, po tych kilku miesiącach, w momencie, kiedy jakiś tam promyczek słońca przedziera się przez chmury, to ty po prostu wystajesz na to słońce i się opalasz. Na bardzo duży plus jest dla mnie picie kawy.
Mam wrażenie, że kawa to taki narodowy napój Norwegów. Kawę pije się generalnie cały czas. Jeżeli ktoś Cię na coś zaprasza, to zaprasza Cię na kawę. Jeżeli przychodzisz pierwsze co rano do pracy, to pijesz kawę. Kawa cały czas jest na świeżo zrobiona. I tutaj też dosyć duże zaskoczenie, może troszeczkę na minus, że tutaj bardzo ciężko jest spotkać zwykłą polską sypaną kawę zalewaną po tak zwanemu turecku. Tutaj większość kawy jest robiona w sposób, że wkładamy filtr i jest to tak zwana kawa przelewowa. Ja się na początku nie mogłam do tego przyzwyczaić. W ogóle bardzo ciężko jest pójść do sklepu, nie ma aż takiego dużego wyboru z kawami, które po prostu zalewamy wrzątkiem, tak jak to w Polsce robiliśmy. No chyba że masz ekspres do kawy, który mieli twoje ziarna. Natomiast no, picie tej kawy jest dla mnie bardzo fajnym nawykiem, bo ja sama jestem kawoszką, kocham po prostu kawę nad życie i śmieję się zawsze, że ja w życiu piję tylko kawę i wino. Szejki owocowe też piję jeszcze. Ogromnym zaskoczeniem dla mnie był norweski Sylwester. I to nie ten pierwszy, bo ten pierwszy spędziliśmy totalnie w domu. To był zresztą mój chyba pierwszy czy drugi dzień w ogóle pobytu tutaj w Norwegii, więc kompletnie mi nie przeszkadzało, że spędzamy go w gronie rodzinnym. Natomiast drugi Sylwester, kiedy to była moja pierwsza cała taka zima od A do Z trwająca te nieprzysłowiowe pół roku, bo ona naprawdę tyle trwa, no to ja z Polski nauczona Sylwester, wiele osób na Sylwestra gdzieś wyjeżdża. Drugie tyle na Sylwestra idzie na jakąś w ogóle imprezę zorganizowaną, na bal sylwestrowy, ubiera się w piękne suknie, stroi się, jest to big deal. Po prostu ten Sylwester w Polsce to jest mega impreza. A tutaj Sylwester w Norwegii? Sylwester w Norwegii wygląda jak po prostu popołudnie spędzone na kanapie, a w pewnym momencie zaczynają pojawiać się fajerwerki na nim. Ja byłam tak zdenerwowana, że na Sylwestra w Norwegii autobusy kończą jeździć o 21:00, żeby ludzie mogli wrócić z imprez z miasta. Kończą się autobusy wcześniej, wszystko się kończy wcześniej, żeby ludzie mogli siedzieć w chacie. Na kolejny plus powiedziałabym o kulturze pracy. Bardzo mi się podoba to, że tutaj twój czas spędzony w pracy jest szanowany, jest bardzo szlachetny. Ten twój czas w pracy, to ty co do minuty masz go szanowanego. 30 minut, to jeżeli ja będę musiała nagle z tej przerwy wyjść na chwilę i coś zrobić i zajmie mi to 2 minuty, to później mi pracodawca powie, mój szef, szefowa, ale ty wróć, bo ty masz jeszcze 2 minuty. I vice versa, czas, który masz po pracy, jest świętością. Jeżeli ty jesteś w pracy, to jesteś w pracy, jeżeli ty jesteś w domu, spędzasz czas prywatnie z rodziną, z przyjaciółmi, samemu, to jest to twoja świętość i też nie powinno ci się wtedy przysłowiowej dupy zawracać. Oprócz czasu, który jest szanowany twój w pracy, no to tak naprawdę dodatkowo, co za tym idzie, szanowane jest bardzo to, żebyś ty zawsze został wynagrodzony za tą swoją pracę, co do minuty dosłownie. Również twoje prawa są niesamowicie respektowane, a w momencie, w którym nie są respektowane, od razu do gry może wkroczyć Arbeidstilsynet.
Albo tak jak u mnie w sieci mamy tak zwanych tillitsvalgte, którą ja zresztą jestem u nas. Jest to osoba, z którą możesz porozmawiać na różne tematy. Oczywiście totalnie w tajemnicy, twoja anonimowość jest chroniona i taka osoba, czyli taki ja, tillitsvalgt, mogę pójść do pracodawcy i z nim porozmawiać o danym temacie na bardzo takim pokojowym gruncie. Na minus wypadałoby wspomnieć o norweskich cenach, które są oczywiście zabójcze. Zabójcze do momentu, w którym się do nich nie przyzwyczaisz i nie zaczniesz tutaj zarabiać. Ja pamiętam, że pierwsze miesiące po przyjeździe, jak coś tam zarabiałam, ale to było bardzo mało, przeliczałam sobie jeszcze na złotówki, to jest taki typowy schemat, który się u wszystkich powtarza, dopóki przestajesz przeliczać. I myślałam sobie, że kupuję rzeczy tylko do 100 koron, czyli 100 koron, czyli około 40 zł aktualnie. Kupowałam rzeczy do 100 koron max i pamiętam, że jak jeździłam na przykład sobie do centrum i chodziłam po sklepach z ubraniami, to zawsze kupowałam sobie do max 100, później 150 i tak dalej, ta granica się przesuwała, koron, jakiekolwiek rzeczy. Bałam się wydać więcej po prostu. Życie w Norwegii jest drogie, bo w momencie, w którym jedziesz na miasto i wiesz, że żeby pójść do knajpy, wypić piwo albo trzy, wrócić taksówką, wejść do klubu, pójść na kebaba, pójść na burgera wegetariańskiego, to musisz liczyć, że takie wyjście, które będzie trwać 4 godziny, może 5, to musisz wydać przynajmniej 1000 koron. I to jest bardzo dużo, no. To jest dużo. Ostatnią rzeczą na plus, o której chciałabym wspomnieć, to to, że dopóki nie powiesz o tym, że coś ci w życiu, nie wiem, nie przeszkadza, nie chcesz porozmawiać na ten temat, to to jest kompletnie twoja sprawa, co ty robisz ze swoim wyglądem, ze swoim ciałem, ze swoim życiem. Kompletnie nie rozumiem, dlaczego w Polsce tak bardzo innych obchodzi, nie wiem, co ty masz na sobie, albo jak wyglądasz, czy masz tatuaż. I właśnie z tym tatuażem na przykład widziałam pewnego dnia post na grupie dla pracowników aptek, że dziewczyna zastanawia się, czy zrobić sobie tatuaż w widocznym miejscu, bo bodajże gdzieś na dłoni, czy to jakoś wpłynie negatywnie na to, że będzie postrzegana inaczej i gorzej na rynku pracy. I ja pamiętam, że ja też się nad tym zastanawiałam. No i ja sobie zrobiłam rok temu tatuaż na wakacjach i kiedy wróciłam do pracy, to oczywiście ludzie pytali się o ten tatuaż i byli zaciekawieni, ale nie było to w kontekście o ja, a teraz ci go widać na ręce. Lol, w ogóle to nikogo nie obchodzi. To by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Wiecie, co macie robić. Tutaj gdzieś na pewno w rogu będzie link do mojego Instagrama. W opisie na dole również będą linki do moich innych social mediów. Mam nadzieję, że Wam się podobało i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ciao!